Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Was, drogie wodniki, i zapraszam na czytanie na luty. Luty 2025. Zanim rozłożę karty, krótka informacja, czytanie jest ogólne, czyli ma prawo nie z każdym z Was rezonować. Jeżeli nie zarezonuje to czytanie z Tobą, no to proszę sprawdź swój ascendent, Wenus, Słońce, Księżyc i tam być może więcej informacji do Ciebie popłynie. Drogi wodniku, taka jeszcze ogromna prośba do Ciebie. Zauważyłam w statystykach, że tylko 40% osób oglądających mnie subskrybuje. Reszta nie robi tego. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, która mnie nie subskrybuje, bardzo Cię proszę w takim akcie wdzięczności za ten film i inne, jeżeli je słuchasz, zasubskrybuj mój kanał, wciśnij proszę dzwoneczek, będziesz wtedy na bieżąco z moimi filmami. Daj proszę łapkę do góry, napisz komentarz, daj serduszko, kwiatka, motylka, czy napisz mi cokolwiek, będę naprawdę niezmiennie wdzięczna. A teraz już patrzymy, jaki ten luty będzie dla Was. Luty 2025 dla osób spod znaku wodnika. Jakieś tu zmiany idą do Ciebie, wodniku. Zmiany, zmiany, zmiany. Zmiany w relacji, zmiany w związku, zmiany z drugą osobą. Tutaj jakieś takie momenty wdzięczności, radości, celebracji. Fajnie. Jeżeli gdzieś było gorzej, trudno, ciężko, czy byłaś gdzieś osobą, która czuła się samotna, niby razem, a jednak osobno, albo całkowicie czułaś się osobą samotną, no to karty mówią, tu będzie dużo. Dużo wokół Ciebie będzie się w lutym działo, takiej fajnej, pozytywnej atmosfery. Tu mi się taka fajna, pozytywna atmosfera pokazuje z kimś, z osobami, mile spędzony czas, dużo takiej wdzięczności za życie, za to, co masz, za to, co się zmieniło na lepsze. Zmiany. Tu idą bardzo, bardzo duże zmiany, bardzo duże zmiany. Karty pokazują. Natomiast jeżeli Ty jesteś w jakimś takim dziwnym romansie, w dziwnej relacji, no to, drogi wodniku, możesz taką relację zakończyć. Ale to jest tylko dla tych osób, które tam są w typowym romansie i tylko od czasu do czasu się spotykacie. Karty pokazują, u niektórych z Was taki troszeczkę może być przestój na finansach. Aczkolwiek ja tu widzę, że niektórzy będą w tej pełni obfitości, ale jakiś u niektórych może być zastój. Wy będziecie bardzo mocno myśleć o pracy, o finansach, o tym, żeby te zasoby finansowe były większe, żeby tych pieniędzy było więcej. Być może niektórzy z Was będą wchodzić w taką energię, ojej, muszę gromadzić, muszę zbierać, bo muszę. I tutaj tak mi się to właśnie pokazało. Więc no faktycznie, może coś jest na rzeczy, może będziesz potrzebować gromadzić te zasoby i zbierać te finanse. Raczej myślę, że ten luty To pokazuje się jako taki czas, w którym Ty, drogi wodniku, będziesz więcej tak jakby w domu, poświęcał swojego czasu na rzecz domu, działki, nieruchomości, tak, niż gdzieś tam ta energia pracy. Karty mi też pokazują, zwróć uwagę na prąd, żeby do jakiegoś zwarcia nie doszło, na wszystko, co jest związane z elektryką w domu, przy domu, wokół domu. No i powiedziałabym też na wszelkiego rodzaju pożary, na przykład nie zostawiaj świeczki samej, no zwróć na to uwagę, jeżeli gdzieś jakieś zwarcie jest, a masz tego świadomość, to napraw to. Karty też pokazują, możesz otrzymać jakieś zaproszenie gdzieś. No i tutaj się bardzo mocno pokazuje jakaś taka sytuacja, która mówi o tym, że niektórzy z Was będą czuli potrzebę budowania bardziej stabilnej i wartościowszej relacji z młodymi osobami. Być może tutaj na rzeczy jest dziecko dzieci, być może ktoś młodszy od Ciebie. Jeżeli Ty, drogi wodniku, masz dziecko, dzieci, wnuki, to tutaj będziesz tak jakby starał się budować, zacieśniać tą więź emocjonalną z tym kimś, ale również jeżeli masz młodszego czy młodszą partnerkę od siebie, to tutaj też będzie budowanie tej relacji na zupełnie innych zasadach. Karty mi też pokazują, że dużo tak jakby takiej namiętności przyjdzie, powróci do związku, do relacji, ale do niektórych z Was idzie też jakieś uczucie z zewnątrz. Może tutaj mi się pokazuje, może tak być, pokazuje mi się jakaś platoniczna miłość. Też tak tutaj mi się pokazało. W przeszkodzie masz samochód. Może się samochód zepsuć, może być problem z naprawą. Jeżeli chcesz kupić, zmienić, zamienić, to nie jest to dobry czas, drogi wodniku, u Ciebie na takie zmiany. Jakaś tutaj karty pokazują, jeżeli faktycznie będziesz mieć przestój w pracy, bo na przykład jakaś sytuacja tego będzie wymagać w Twoim miejscu pracy, czy jakieś remonty, czy w ogóle, no cokolwiek, różne są sytuacje, to karty pokazują i tak nie zostaniesz bez pieniędzy, bo będą do Ciebie przychodzić jakieś dodatkowe zlecenia. Czyli no taka tutaj sytuacja się pokazała. Nie wiem, dla kogo tutaj to czytanie ma jakiekolwiek znaczenie, jakikolwiek sens, ale karty tak pokazują. Nawet jeżeli będzie przestój w pracy przez okres lutego, to i tak do Ciebie coś ekstra z innego źródła dodatkowego może popłynąć. Czeka Ciebie jakieś świętowanie, spotykanie się z osobami, z którymi dawno się nie widziałaś, nie widziałeś. Zwracaj proszę uwagę na rozmowy, na to, co mówisz komu, na to, co kto Tobie przekazuje. No tutaj zwróć uwagę na tą komunikację. Trochę w deficycie widzę też taką sytuację z jakąś młodą osobą. Tak jakby jakaś młoda osoba w Twojej przestrzeni cały czas daje Ci powody do tego, żebyś Ty nie mógł cieszyć się, żebyś Ty nie mógł radować się z tej osoby. Tutaj chyba chodzi o dziecko. I te karty mi jednak pokazują, że będziesz mimo wszystko robić Będziesz mimo wszystko robił wszystko, drogi wodniku, żeby to zmienić, żeby ta osoba się w jakiś sposób zmieniła i to chodzi o dziecko. I teraz tak, widzisz, to tu jest ładnie, jakieś dobre wiadomości idą z pracą, z finansami, więc nawet jeżeli ten początek może być trudniejszy, to karty mówią, będzie dobrze, wszystko będzie układać się pomyślnie, a Ty masz mierzyć siły na zamiary, nie brać zbyt dużo na siebie, bo możesz chcieć za dużo naraz zrobić i to nie będzie dobre. Twój organizm się bardzo przeciąży, Twój kręgosłup, Twoje nogi, więc miej to na uwadze. W zdrowiu masz jakiś stan zapalny w organizmie, wędrujący stan zapalny, mocny, silny stan zapalny. Przebadaj się, zbadaj źródło, przyczynę i znajdź miejsce, w którym to się dzieje, bo jakiś tu jest stan zapalny. I co jeszcze chce być pokazane? Widzisz, coś tutaj jest, jakieś więcej wdzięczności i radości za związek, za relacje. Dużo siły w tobie będzie, jakaś taka energia bycia optymistą. Jeszcze momentami jeszcze będziesz się gdzieś gubić, momentami jeszcze będziesz miał poczucie, drogi wodniku, że w czymś grzęźniesz, że z czymś jest ci ciężko. To zagubienie, pogubienie się pokazuje, ale mimo wszystko będziesz robić wszystko, żeby znajdywać sposób na to, żeby wychodzić z tych niskich wibracji. Zobacz, niektórzy się zakochają, idzie ktoś zakochany, ale tutaj coś się zmienia wśród rodziny, przyjaciół, znajomych, ogromne wsparcie od sił wyższych. Celebracja, gościna, świętowanie, jest ta protekcja od wszechświata. Zobacz, jak siły anielskie, opiekuny, aniołowie, wszyscy Cię kochają, uwielbiają i chcą Ciebie wspierać. I co jeszcze sobie tutaj dopowiemy dla wodnika? Wypatruj znaków, jakieś znaki, podpowiedzi do Ciebie idą, wypatruj tego, bądź osobą cierpliwą i odważną w tym wszystkim. Cierpliwością dużo zyskasz. Niektórzy z Was no, odrodzą się, zobaczcie, to jest mocna karta odrodzenia. Odradzacie się jak feniks z popiołu, odradzacie się w miłości, w miłości zmiany, w miłości własnej, w relacji samej samemu do siebie, duże zmiany. Wielu z Was odkryje potrzebę i sens swojego życia. Do tej pory, jeżeli towarzyszyła Ci jakaś taka energia beznadziei, a ja nie wiem, co ja mam robić w życiu, a ja nie wiem, na czym ma się skupić, a ja nie wiem, po co ja w ogóle na tym świecie żyję, Was olśni. Do Was jakieś znaki, porady, podpowiedzi popłyną i Was olśni. Będziecie znali sens swojego życia, poczujecie te potrzeby. I teraz tak, co tu jeszcze pod spodem? No właśnie, jakaś prokrastynacja się wkradła do Twojego życia, bo tu jakieś cierpienie jest pokazane i tyczy się to jakichś spraw domowych. No i tutaj trzeba być sobą. Trzeba zdjąć tą maskę, mówić otwarcie, prowadzić otwarte rozmowy. No i powinno się tu uzdrawiać cała ta sytuacja. No i tutaj ten krytyk, sabotażysta się pokazał. Za mocno się możesz sabotować.
No dobrze, no i na koniec, jakie tutaj przesłanie dla Twojej duszy, drogi wodniku, chce być pokazane? Dobrobyt wypełnia moje finanse, mój osobisty rozwój, moje ciało, emocje, ducha oraz całe moje życie. Tak, to sobie powtarzaj. Jestem wypełniona miłością, miłość mnie wspiera, przychodzi do mnie z łatwością i jest bezwarunkowa. Kocham życie. Tak. I ostatnia karta. Zmiana moich myśli na dobre i pozytywne przychodzi mi z łatwością. Tak, tak. Będziesz zmieniać swoje myśli co do siebie, co do innych osób, co do swojej sytuacji w życiu. I ja myślę, że tutaj no naprawdę dużo się będzie zmieniać w tym temacie. Wszystkiego pięknego życzę. Pozdrawiam. Pa, pa.